Nowa Polka babci. Ambasada RP w Berlinie reaguje Niemcy. Ambasada RP w Berlinie domaga się usunięcia reklamy Nowa Polka babci. Niemiecka firma Procura Care, zajmująca się zatrudnianiem opiekunek dla seniorów w RFN, reklamuje się hasłem Nowa Polka babci i zdjęciem uśmiechniętej seniorki w objęciach opiekunki. Ambasada RP w Berlinie przekazała, że po zbadaniu sprawy zażądała od firmy usunięcia tej reklamy. Z uwagi na liczne doniesienia prasowe oraz głosy oburzenia polskich i niemieckich obywateli informujących o obraźliwej, noszącej znamiona rasistowskie kampanii reklamowej niemieckiej agencji poradnictwa i pośrednictwa opiekuńczego Procura 24 Pflegevermittlung, będącej częścią firmy Procura Care UK, kierownictwo Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP poleciło polskiej ambasadzie w Berlinie sprawdzenie, czy rzeczywiście taka kampania ma miejsce i czy w ramach tej kampanii naruszane są interesy i dobre imię obywateli polskich pracujących w Niemczech, a w razie potwierdzenia tego rodzaju faktów podjęcie stosownych działań, poinformował w czwartek rzecznik polskiej ambasady w Berlinie Dariusz Pawłoś. Polska placówka dyplomatyczna w Berlinie ustaliła, że wspomniana agencja posługuje się w różnych materiałach i w różnej formie sloganem reklamowym Omas Neue Polin, względnie Oma es Neue Polin. PL. Nowa Polka babci, red, co najmniej od 2016 roku aż do roku bieżącego. Potwierdziła to również kancelaria adwokacka CBH Rechtsanwälte, która występuje w imieniu agencji, i w piśmie z 31 maja 2021 rok. Informuje nas, że jej klient reklamuje się na autobusach komunikacji miejskiej w Oldenburgu w kraju związkowym Dolna Saksonia, red, od kwietnia ubiegłego roku do dziś, relacjonował rzecznik. Ambasada żąda usunięcia reklam, jak podkreślił, treść pisma wspomnianej kancelarii w pełni potwierdza obawy resortu spraw zagranicznych. Niemiecka firma nie tylko nie widzi w tym sloganie nic obraźliwego, ale wręcz przeciwnie, twierdzi ona, że hasło reklamowe oddaje w pełni niemiecką rzeczywistość i w związku z tym nie zamierza nic w tej sytuacji zmieniać, przekazał Pawłoś. W tej sytuacji ambasada RP w Berlinie wystosowała do dyrektora zarządzającego Procura Care UK, pana Franka Schluetera, pismo z żądaniem usunięcia reklam z autobusów, jeśli w dalszym ciągu się tam znajdują, wskazując jednocześnie szereg argumentów natury prawnej, społecznej oraz historycznej, domagając się zaprzestania podobnych praktyk. Obecnie czekamy na reakcję agencji, podał rzecznik. Pawłoś wyraził wdzięczność wobec polskich i niemieckich obywateli oraz organizacji branżowych i politycznych z Oldenburga, z całej Dolnej Saksonii oraz z innych regionów Niemiec, a także polskich i niemieckich mediów, które zauważyły ten problem i publicznie dały wyraz swojej dezaprobacie.